Cześć wszystkim w kolejnym odcinku. Tradycyjnie zaczynamy w stajni. Dzisiaj czwartek. I tu pierwsza sprawa. Odwiozłem już Bojkę do właściciela. Poskakał po moich owcach, więc miejmy nadzieję, że będą kotne. 2 tygodnie był prawie. Kolejna sprawa. Po niedzieli, w poniedziałek, następny tydzień, zabiorę się bodajże za wyrzucanie obornika i za bielenie stajni. Żeby tu było czysto już, zdezynfekowane tym wapnem malarskim. Już warstwa dość gruba tego obornika, więc trzeba będzie to wywieźć. Tu stąd tych kostek trochę pójdzie do bratanka. Z 5 kostek do królików, bo jutro, czyli w piątek albo w sobotę przyjedzie sobie po króliki. Zabiera je. Ja już nie będę hodował. No i przyjedzie sobie po te krzaki. Zabierze wszystkie. Samiczkę, 8 maluchów. I też nie będzie już tej klatki, bo rozkręcimy ją. Boki, wszystko się porozkręca. Samą ramę się zostawi. I klatka będzie przewieziona do niego właśnie, koło domu do niego. Będzie sobie hodował. Później jak ją rozkręcimy, zawieziemy, skręcimy na miejscu z powrotem i będzie sobie hodował króliki. Poidełka, wszystko pójdzie do niego, bo mi już to nie będzie potrzebne. Ja mówię, już nie hoduję królików, więc mi to się nie zda, a jemu się przyda. Obornika nie ma jeszcze praktycznie nic, bo wszystko wywożę do pola, na pryzmę. Bojkę odwiozłem jakąś godzinę temu. Już jest, jak mówiłem, u nowego właściciela. Nowego właściciela, u starego właściciela. Powrócił do właściciela swojego, o, tak powiem. No, łąki już ładnie rosną. A taka ciekawostka, tu u mnie rosną, a w sąsiedniej wsi jeszcze tak trawa nie puściła się do góry. Nie opuściła się, a u mnie już ładnie to wszystko rośnie. Tutaj żółta śliwka u sąsiadki też ładnie kwitnie. No i co, teraz przejdziemy do pola, na działkę, bo już tam powysadzałem trochę rzeczy, wam pokażę.
Jesteśmy już na działce. Owies ładnie idzie do góry. Była ostatnio deszczowa pogoda w ten i tamten tydzień, więc domoczyło. A jak przyjdzie pogoda, to ciepło będzie, fajnie. To się opuści, będzie szedł do góry jak tralala. Tu łąka już też mi ładnie rośnie. Siano będzie pierwsze, a później będę wykaszał. Jak widzicie, już nie ma bojki. Owieczki pasą się. Tutaj jeszcze Floki obwąchuje. On zostanie, aż dorośnie do września. To jeszcze może jak któraś by miała rójkę, to je zakoci. Więc nie ma sprawy. No tamta już matka jego prawdopodobnie jest zakocona, bo gdy baran tamten jeszcze próbował na nią skakać, to już uciekała, a tydzień wcześniej stała, nie ruszała się i dała się pokryć, widziałem. Więc miejmy nadzieję, że będzie kotna. Tam ktoś przywiózł barany, te zwykłe. Też tam ktoś pasie. Nagram wam kiedyś, jak będą bliżej tutaj. Gałąź sosny ładnie obgryzają, więc nadało im się to. No i owieczki sobie chodzą tu, wypasają. I zobaczcie różnicę, jak jest na pastwisku tu owiec, jak wypasają, i tu jaka jest trawa wielka. Tak samo tutaj w tym drugim odgrodzeniu też jest większa trawa. Jak tu wypasą większość, to puszczę je tu, tu sobie wypasą i znowu zagrodzę, aby odrosła trawa. Będzie elegancko. Teraz wam jeszcze pokażę, jak to wygląda w szklarni, w foliaku. Tutaj jeszcze koło gnoju posadziłem sobie dynię i cukinię. Będą miały dostęp do tych składników, które woda, o, nalało wody do beczki, więc do podlewania będzie. No i tak, pomidory koktajlowe i zwykłe posadzone, ogórki i jeszcze papryka, jak wyrośnie większa, to się ją porozsadza i będzie git. Teraz trochę przymknę, bo wiatr wieje, to Żeby tam ciepło było. Ziemniaki jeszcze nie wschodzą. Tutaj czosnek. Marchew z pietruszką też jeszcze nie wschodzą. Fasola szparagowa już zaczyna schodzić. W tym rządku, w tym jeszcze nie widzę, ale pomału wzejdzie. I tutaj dynie ładnie już się rozrastają. Jak jeszcze z tydzień, dwa, jak podrosną, to ściągnę tą włókninę i będą się mogły rozrastać. No. Tutaj cukinia. I tutaj jeszcze ogórki. Zobaczymy, czy wzejdą. I tu owies. Tutaj ładnie trawa rośnie. Więc to chyba tyle z działki. Wszystko Wam tu pokazałem, jak to wygląda. Tutaj trawa przy oborniku ładnie rośnie. Ta gnojówka, co spływa z obornika, to zasila tą trawę i fajnie to wygląda. Fajnie rośnie. No. Owieczki chodzą. Benia właśnie 3 dni temu goniła się. Rójkę miała i widziałem, że Floki ją pokrywał, więc nie Floki, tylko Bojka ją pokrywał, więc też może będzie kotna. <clears throat> O, teraz tam widać te barany lepiej. Z daleka. Przybliżę, może będzie widać. O, tam jest czarny baran i owieczki zwykłe. Dwie matki i dwa młode. No. Dobra, to na tyle dzisiaj. Jeżeli się podobało, zostawcie tradycyjnie łapeczkę. Zasubskrybujcie, jeżeli chcecie być na bieżąco. I widzimy się w kolejnym odcinku. Niech się darzy. Trzymajcie się. Cześć.